Dziękuję ślicznie. Dzięki śliczne. Pokażemy tą promesę.
Zostanie wykonana kanalizacja na odcinku Nowizna-Dzierżoniów. Jest to kolejna nasza realizacja, w ramach którą realizujemy wspólnie tutaj z właścicielami, czyli sześcioma gminami. No i przyznam się, że właściwie to wchodzimy już w tereny jak gdyby czysto gminne, bo tam akurat to nie jest obszar działania wodociągów, jeśli chodzi o kanalizację. I swego czasu, że tak powiem, już parę lat temu pan wójt wyszedł z taką propozycją, żebyśmy jako wodociągi, jak i również pan wójt, żeby, żeby poszukiwać środków unijnych na, na zrealizowanie tej inwestycji, bo mówię, no pomysł jest bardzo dobry pana wójta, ale z kolei no, trzeba na to środków. I też nie ukrywam, że jakieś chyba z dwa lata temu, a przepraszam, może z trzy lata temu rozmawialiśmy właśnie z panem ówczesnym wicemarszałkiem na ten temat, pojechaliśmy do Wrocławia. I, i po, zasugerowaliśmy mu to, że w obszarach wiejskich no jest do dnia dzisiejszego, jeśli chodzi o ścieki, no tragedia, można powiedzieć, tak? Jest bardzo mało y, oczyszczalni, jest bardzo mało tych ścieków, że tak powiem, y, odpowiednio obrabianych później, y, więc prosiliśmy o jakieś środki na, y, dodatkowe środki właśnie na kanalizację. No, chcieliśmy więcej, no ale dostaliśmy tylko tyle. Także jest to normalny, był normalny ogłoszony konkurs y, i wczoraj właśnie otrzymaliśmy taką promesę. Ja już powiem, że już nawet podpisałem umowę na wykonanie te, tego wykonania, więc jest to kolejna realizacja w ramach środków unijnych. Gmina oczywiście za udziały własne wykupi u nas jak gdyby, czy dotacje, tak, bo jeszcze musimy mieć własne środki, więc te własne środki będą ze strony gminy, ale poprzez właśnie wykup udziałów w spółce, więc gmina się nie zadłuży, czyli tradycyjnie, tak jak do tej pory, już prawie dwieście milionów w ten sposób z gminami, na sześciu gminach funkcjonujemy, taki model finansowy realizujemy, oparty, jeśli chodzi o kredytowanie, na poziomie dwóch procent, więc jest to dla nas, myślę, bardzo dobre rozwiązanie i wszyscy jesteśmy zadowoleni.
Już od kilku lat realizujemy wspólne działania. Jesteśmy udziałowcem spółki W I K. Wykupujemy te udziały w zamian za wykonywane inwestycje, które są dofinansowane z środków unijnych. Ta, o której mówimy, właśnie jest dofinansowana z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, ponieważ gmina Dzierżoniów była wcześniej beneficjentem w ramach podobnych rozdań, to myśmy wprost nie mogli sięgnąć, ale korzystając z zapisów regulaminu i będąc udziałowcem spółki, która jest tylko spółką samorządową, spółka mogła sięgnąć po te środki na konkretny cel. Przygotowaliśmy dokumentację, za którą już zapłaciliśmy, biorąc właśnie między innymi w ten sposób udziały.
I będziemy realizowali to zadanie. Stoimy w miejscowości Nowizna na skrzyżowaniu prawie przy drodze wojewódzkiej. Dlaczego? Dlatego, że do tego miejsca dojdzie część grawitacyjna kanalizacji od Dzierżoniowa, a potem poprzez system tłoczny zostanie zawrócona do oczyszczalni. Natomiast prawie w tym miejscu, jak stoję, będzie wpięcie całych naszych pozostałych pięciu miejscowości, które dzisiaj są skanalizowane i odprowadzają ścieki do oczyszczalni w obrębie geodezyjnym Mościsko, ale stan tej oczyszczalni jest taki, że jego modernizacja pochłonęłaby znaczące środki, nieadekwatne do celu, który moglibyśmy osiągnąć i dlatego mamy opracowaną już koncepcję i będziemy przekierowywali te ścieki od miejscowości Włóki przez drogę do miejscowości Nowizna, pod drogą wojewódzką, właśnie do tego miejsca, po to, żeby spiąć to i zlikwidować oczyszczalnię w Mościsku. Dlaczego? Dlatego, że wszyscy chcemy budowy kanalizacji, tylko proszę pamiętać, że koszt jej potem eksploatacji jest tak wysoki, czego dowodem są gminy w powiatach czy kamiennogórskim, czy powiecie jeleniogórskim, gdzie ludzie po prostu w tej chwili płaczą, bo jeżeli im wychodzi cena ścieków po dwadzieścia trzydzieści złotych, a proszę sobie to sprawdzić, to nie są w stanie tak ponosić tych kosztów. Mamy prosty przykład na odpadach, jakie, jaką burzę wywołały wznoszące się ceny odpadów i to samo jest przy ściekach, kiedy gospodarka jest prowadzona nieracjonalnie. Można wybudować pałac ze złotymi klamkami, tylko potem kto go utrzyma. Więc oczywiście musimy to realizować. Tam, gdzie nie możemy, będziemy realizowali i wspieramy na co dzień budową oczyszczalni przydomowych, ale musimy racjonalnie wydać pieniądze i te, które zaoszczędzimy na przesyle właśnie ścieków z tej oczyszczalni Mościsko do Dzierżoniowa, będziemy mogli znowu zainwestować w inną część, a mieszkańcy z tego tytułu będą mogli ponosić mniejsze wydatki.
Dostaliśmy dotację bez złotówki dwa miliony złotych, bo z kolei są takie przepisy, jeśli chodzi o ten fundusz wiejski. No, zobaczymy, czy nam to starczy, wie pan, teraz trudno powiedzieć, ale no myślę, że około pięciu milionów ta inwestycja może kosztować, chociaż mówię, ceny są po prostu dzisiaj nie, nie do okiełzania, anomalia są trzy czterokrotne, jeśli chodzi o realizację inwestycji. Te prace teoretycznie powinny się skończyć do dwudziestego trzeciego roku, tak myślę, że nam to się uda zrobić, więc teraz będziemy ogłaszali przetarg na wykonanie. Myślę, że za pierwszym razem nam się uda, co jest dzisiaj wątpliwe, bo być może będzie odstraszająca cena na początku, tak? Bo zwykle też tak bywa, więc no, my, myślę, że do końca tego dwudziestego trzeciego roku musimy się wyrobić, że tak powiem kolokwialnie.
Ja muszę powiedzieć, że na terenie gminy Dzierżoniów od, my od dawna mamy problem i to wszyscy o tym wiedzą, z kanalizacją, ale też wiemy, jaka jest skala problemu. Kilka lat temu zrobiony audyt wyraźnie wskazał, że trzeba około stu dwudziestu ośmiu milionów złotych na to, aby zagospodarować kanalizację na terenie całej naszej gminy. Są to olbrzymie środki, których myślę, że gminy wiejskie tego pokroju jak nasze przy takich dochodach w życiu mieć nie będą, więc trzeba znaleźć źródło.
To źródło jest o tyle prostsze, że ono nie dotyczy części aglomeracyjnej i dlatego ta część Nowizny nie jest w żadnej aglomeracji i można było tutaj te środki zrealizować. Natomiast tam, gdzie staraliśmy się w innych konkursach, między innymi również przez spółkę W I K i nie tylko, należało spełnić warunek stu dwudziestu osób na kilometr budowanej sieci, czego w obszarach wiejskich praktycznie w naszym przypadku nie można zrealizować i nie dotyczy to tylko na mojej gminy, ale i wszystkich innych. Więc zostajemy tylko z własnym problemem, z ewentualnymi pożyczkami, które trzeba potem spłacić. Natomiast w momencie pozyskania środków w przypadku takim, albo w przypadku, o którym dzisiaj również rozmawiamy, a dotyczyć on będzie rozbudowy kanalizacji w Piławie Dolnej, ale zupełnie z innego programu z POIŚ-u, to istnieje dla nas szansa jako tej gminy, która ma określone środki, aby tą kanalizację rozbudowywać.
To jest, proszę Państwa, model, który w tej chwili, o, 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 rząd w tej chwili ten model preferuje poprzez Polski Fundusz Rozwoju. Tylko z tym, że tam są takie zabezpieczenia, że Polski Fundusz Rozwoju daje pieniądze gminom, a gmina wodociągom, ale Polski Fundusz Rozwoju bierze udziały z kolei z tych spółek gminnych. I, i to się dzieje na poziomie czterech do pięciu procent, a z kolei nasz model, który już ponad dziesięć lat temu, dwa tysiące dziewiąty rok, to już my jak gdyby realizujemy poprzez spółkę tutaj, to na takiej zasadzie, że to gmina, wodociągi zaciągają pożyczkę dwuprocentową na ten udział własny i gmina w momencie, kiedy spłacamy, gmina nam wpłaca to, wykupując, dokapitalizując spółkę. I muszę Państwu powiedzieć, że na przykład drugie rozdanie w tej chwili, no chociażby na przykład trzynaście ulic, które zostały skanalizowane w Pieszycach, to gmina Pieszyce jeszcze do tej pory nam nie zapłaciły, dlatego że my jeszcze nie spłacamy tej pożyczki, którą zaciągnęliśmy do trzydziestego drugiego roku na dziesięć lat, ale z pięcioletnią jak gdyby odłożeniem spłaty, tak? Z prolongatą tak zwaną. Więc tak naprawdę gmina zacznie nam spłacać te raty trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące pierwszego roku, gdzie już kanalizacja jest dawno wykonana. I, i ten model dalej jak gdyby funkcjonuje, tak? Więc tutaj jest to pod względem finansowym bardzo dobre rozwiązanie, a co najważniejsze, gmina się nie zadłuża. Więc można realizować zadania dla, yy, <laughs> dla mieszkańców. Ja wiem, że tak niedosłownie się nie zadłuża, no bo musi wykupić te udziały, tak? Więc też musi zdobyć te środki, tylko że jak policzy się ten, te odsetki, na przykład te dwa procent, które gmina też musi zapłacić, to w skali, gdzie na przykład ta kanalizacja już była pięć lat temu wykonana i te dwa procent rocznie jak nawet narosło, to na tle dzisiejszej inflacji, to jak gdyby ta inflacja zostaje zjedzona poprzez podwyższenie podatków, które odgórnie też muszą rosnąć, tak? No bo wszystko drożeje. Także ten model jest naprawdę bardzo dobry.